Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, władca największego imperium na świecie. A codziennie musiał mierzyć się z czymś, co dziś nazwalibyśmy hejtem. Ale zamiast reagować złością, napisał coś, co do dziś mogłoby uratować niejedną sekcję komentarzy. W swoich rozmyślaniach pisał: Kiedy ktoś cię obraża lub krytykuje, zapytaj siebie, czy to prawda? Jeśli tak, popraw się. Jeśli nie, uśmiechnij się. Aureliusz wiedział, że gniew na opinię innych to strata energii. Nie próbował przekonywać wszystkich, nie wdawał się w spory, bo rozumiał, że człowiek kierujący się emocją innych oddaje im władzę nad swoim spokojem. Kiedy ktoś go oczerniał, odpowiadał ciszą, bo cisza jest bronią, której hejterzy nie znoszą. W świecie, gdzie każdy ma coś do powiedzenia, Aureliusz uczy: nie wszystko trzeba usłyszeć, a jeszcze mniej przyjąć do siebie. Czasem największą siłą jest milczenie. Powiedz, jak ty reagujesz na hejt. Zostaw komentarz.